Stojko, no szkoda, bo ten Górnik był dzisiaj do pokonania, uciekła pozycja lidera. Jak z perspektywy boiska wyglądało to spotkanie?
No, szkoda bardzo tego meczu. Wiedzieliśmy, o co grają lidera. Ale na pewno słaby mecz, dużo straty w środku. Zwłaszcza ja, słaby mój mecz. Ale wrócimy dalej. Zimą dobre treningi zrobimy, mocno przygotowanie i mam nadzieję, że druga runda będzie udana i, i będziemy dalej wygrywać i walczyć o awansie.
Druga połowa lepsza była od pierwszej w waszym wykonaniu. No właśnie, co tam było nie tak w tej pierwszej połowie?
No może tak się spaliśmy w pierwszej połowie. Straciliśmy bramkę tak naprawdę tak z dupy. Jak oni żadnej sytuacji nie stworzyli. Ale mi też dużo straci, jechali nam z kontry. Nie, źle wyszliśmy w tego meczu, nie, nie mam pojęcia dlaczego. Ale tak się stało. Druga połowa, ruszyliśmy do przodu, karni, szkoda, nie, nie trafił Jankowski. Jakbyśmy chcieli, to mogło być inaczej, ale też później stworzyliśmy kilka sytuacji i trafiliśmy i gratulacje Górniku, wygrał, zasłużone.
A jakbyś całą rundę ocenił, chyba bardzo pozytywnie.
No pozytywnie, bo nikt, tak myślę, nikt nie oczekiwał tego od nas. Każdy mówi, że jak w środku tabeli walczy, walka o utrzymanie, to jednak wrócimy w pierwsze miejsce. Szkoda, bo inni drużyny zremisowali, jakbyśmy wygrali, to byśmy mieli lidera na zimę, ale może tak lepiej było. Jak z drugiej, trzecie miejsce, to wtedy atakować lidera na drugiej rundzie. Mam nadzieję, że się uda nam.